Dziewczyny, będziemy dzisiaj rozkładać karty dla, tego, dla tych ludzi, którzy możliwe mają ciężką sytuację w życiu, martwią się o czymś. Zrobimy taki rozkład, czy długo to jeszcze potrwa, czy co zmieni się, kiedy zmiany idą do ciebie. I spróbujemy roztłumaczyć, jak lepiej zrobić możliwe te zmiany. I spróbujemy zobaczyć, co było, co jest, co będzie, nie? Co było. Przeżywałeś za mężczyznę, możliwe to twój były, możliwe to partner, którym nie możesz tak jakby dojść do siebie po nim, nie? Bardzo przeżyłaś. Były rozmowy, które naprawdę przez niego miała taki stres zawsze. Jest też zaraz, albo możliwe zaraz zobaczymy, miałaś takie przeżycia swoje, które w miłości bardzo ciężko tobie z tego wyjść, że teraz ty jeszcze tak jakby przychodzisz to wszystko, z tej miłością przeżywasz na nowo, jesteś gdzieś zła, na nerwach, wszystko. Przez mężczyznę, który po prostu um, albo niedobre wczynił, albo zachowa, zachował się bardzo agresywnie. Albo mężczyzna, którym po prostu ty chciała dać tak samo wszystko, a on zrobił tak, że teraz nie możesz mu ufać. Przechodzisz też transformację przez tego mężczyznę, nie? Że on tak zrobił, że ty gdzieś musisz wyjść z tego i zmienić się, swoje życie na lepsze. Akurat przechodzisz te zmiany. Była sytuacja ta, która tak jakby um, kłamstwo, możliwe gdzieś kłamstwo związane też gdzieś w pracy, z finansami, też gdzieś się martwiła się o tym. Tak, przez też jest mężczyzna, o którym możliwe teraz myślisz, mężczyzna, który jest młodszy od ciebie, albo też zachowanie ma takie, które powoduje, że ty nie wiesz, co on tam w głowie ma. Sam po sobie jest zazdrosny, ale finansowo jest stabilny, bardzo dobrze zarabia. Też jest pewny, też jest taki, który lubi siebie, który pewny siebie, możliwe gdzieś mm, nie wie do końca jeszcze, czego on chce od tego życia. Więcej to, że on zachowuje się taki, że dzisiaj tu, jutro tam i dla niego to pasuje, nie? Albo już znasz, jako szybciej to, że takiego możliwe, że znasz, bo on tak jakby chciałby tak jakby coś na nowo zacząć od ciebie.
Z tobą. On chciałby zacząć od nowa. I to wygląda, że jest i szybciej to, że ty jego znasz, bo on chce zacząć tak jakby od nowa, ale sam po sobie on zachowuje się tak, że dzisiaj on tu z dziewczyną, jutro on tam z dziewczyną i on taki jakby kręci się w różne strony. Dla niego takie życie pasuje. Ale po drodze u ciebie jest nowy mężczyzna, z którym by ty by tak jakby miałaby taki jakiś spokój psychiczny. Tak. I będzie taki dla ciebie tak jakby trochę jak swój. Będzie uparty, będzie charakterny, no bo on już będzie taki mężczyzna, który w życiu już poznał swoje życie, nie? I on wie, co, czego on chce, czego on pragnie. I dlatego, czy to ten sam mężczyzna? Tak, to będzie ten sam mężczyzna, który zakocha się w ciebie i z którym będziesz miała takie relacje duchowne. Teraz możliwe, że to tak jakby jest nowy początek tego, nie? I jakby idziesz do tego. Co dalej? Tak, ty też zmieniasz się, ty też zmieniasz się i idziesz inną, innym człowiekiem. Zmieniasz swoje podejście do życia, ale dlatego, że ty masz transformację. Możliwe, ty już przechodzisz ją i gdzieś w twoim życiu już pojawiają się te mężczyzny. Jak nie, to ty już jesteś gotowa do tego, żeby zmienić się, polubić swoje życie, docenić tego, co masz. Też więcej jesteś możliwe w pracy, starasz się z siebie zająć pracę, żeby zarobić większe pieniądze i ty do tego idziesz, nie? I powiem, że droga jest do ciebie do bardzo takich dużych zarobków, nie? I że naprawdę um, doceń, zaczynasz, tylko jak ty zaczniesz doceniać to, co masz i przyjąć sytuację, którą musisz przyjąć, bo już masz w tym życiu swoim sytuację, która możliwe nie była przyjemna, ale ona jest dlatego, żeby spowodować dla ciebie zmiany w ciebie samej. Żeby ty doświadczyła to, jak i co dla ciebie jest najważniejsze w tym życiu, że jednak jesteś ty, twoje samopoczucie, żeby być szczęśliwy. I obok ciebie od razu pojawi się mężczyzna, który cię kocha. Który cię kocha. I, i co wygląda? Ta, może ty jesteś w tym zaraz, albo będziesz, nie? Bo jesteście wypadli razem.
I że wypadłeś tak, że możliwe nie do końca ufasz temu, że to jednak możliwe, że jednak może być u ciebie takie coś inne, inne i że będziesz szczęśliwa. I gdzieś w głowie trzymasz, że jednak ty możesz być zakochana, a on nie do końca, nie? Że będziesz to w głowie trzymać, że jednak to nierealne, że możliwe tak, że ty będziesz szczęśliwa i tobie wszystko będzie pasować i też z mężczyzną. Będziecie jednakowo myśleć, jednakowo wszystko to, co tobie interesuje, jego też będzie interesować. Ciekawe to, że mm, będziesz tak jakby nie ufać do końca, ale będziesz chciała tego, nie? I myślę, że nie ma co martwić się. Ty będziesz dla niego kobiety, która naprawdę dla niego będzie wszystkim. On będzie starać się dla ciebie coś takiego zrobić, coś nowe, nie? Tego, czego ty nie odczuwała możliwe, nie? Ot, i ze względu tego, że też u ciebie, jeżeli patrzeć jeszcze na finanse, ze strony finansów, to też będziesz zadowolona, bo, bo ty teraz albo może zaczyna zajmować się czymś nowym, albo przy, tak jakby dalej idziesz po swoim kierunku jakimś, nie? No to u ciebie tak jakby wszystko idzie, droga idzie do większych zarobków, że u ciebie po prostu ono będzie i chcesz, ty tego nie chcesz i ty będziesz bardzo szczęśliwa, nie? Temu myślę, że po prostu musisz zaufać swojej przyszłości i iść, po prostu iść i nie bać się. I otworzyć się temu, temu wszystkiemu i przyjmować to. No super.